Od bardzo dawnych czasów idea, że zmarli wędrują po ziemi, fascynowała i przerażała różne kultury. Wiele osób wierzy, że dusze zmarłych pozostają blisko swoich bliskich lub w miejscach, które były dla nich ważne, nie znajdując spokoju. Ten koncept jest zakorzeniony w różnych tradycjach religijnych i ludowych, co generuje opowieści, które przetrwały do dzisiejszych czasów. Jednak w kulturze chrześcijańskiej Pismo Święte przedstawia nam inną wizję. Zgodnie z Biblią, po śmierci człowieka jego wieczny los zostaje natychmiast rozstrzygnięty. W liście do Hebrajczyków, rozdziale dziewiątym, werset dwudziesty siódmy, jest napisane: postanowione jest ludziom raz umrzeć, a potem sąd. Oznacza to, że nie ma wędrujących dusz ani duchów błąkających się po ziemi. Skąd więc pochodzą wszystkie te historie o zjawach i duchach? Możliwe, że wiele z nich wynika z osobistych doświadczeń, na które wpływają ból lub pragnienie ponownego bycia blisko ukochanych osób. Ludzki umysł jest potężny i w chwilach cierpienia może tworzyć iluzje lub odczucia, które wydają się bardzo realne. Biblia również ostrzega przed możliwością bycia zwiedzionym przez złe duchy. Te istoty mogą wykorzystywać ludzkie emocje, aby tworzyć oszustwa. Nie zawsze to, co wierzymy, że widzimy lub czujemy, jest tym, czym się wydaje, zwłaszcza w sferze duchowej. Tak więc pytanie pozostaje, czy zmarli naprawdę wędrują po ziemi, czy jesteśmy świadkami czegoś zupełnie innego? Odpowiedź może cię zaskoczyć. Na całym świecie tysiące ludzi twierdzą, że doświadczyli nadprzyrodzonych zjawisk. Niektórzy mówią, że widzieli ciemne postacie w swoich domach, inni zapewniają, że otrzymali wiadomości w snach od zmarłych bliskich. Te historie były opowiadane przez pokolenia, wzmacniając wiarę, że duchy mogą pozostać blisko żywych. Jednak Biblia ma na ten temat jasne stanowisko. W Księdze Koheleta, rozdziale dziewiątym, werset piąty, jest napisane: żywi wiedzą, że umrą, ale zmarli nie wiedzą nic. Ten fragment jasno stwierdza, że zmarli nie mają żadnej wiedzy ani świadomości tego, co dzieje się na ziemi po ich śmierci. Dlatego według Pisma Świętego nie powinni być w stanie wchodzić w interakcję z żywymi. Mimo to wiele osób upiera się, że doświadczyło tak żywych przeżyć, że nie mogą być one wyjaśnione tylko jako wyobrażenia czy sny. Dla wierzących ważne jest, aby pamiętać, że ludzkie emocje, zwłaszcza w chwilach bólu, mogą zaciemniać osąd i sprawiać, że widzimy to, czego pragniemy. Ponadto Biblia ostrzega przed duchowym zwiedzeniem. W drugim liście do Koryntian, rozdziale jedenastym, werset czternasty, jest napisane: Sam bowiem szatan podaje się za anioła światłości.
To sugeruje, że byty, które niektórzy ludzie postrzegają, mogą nie być duchami dobroczynnymi, ale oszustwami zaprojektowanymi, aby nas zmylić. Więc jeśli zmarli nie mogą komunikować się z żywymi, kto lub co stoi za tymi nadprzyrodzonymi doświadczeniami? Nawet za czasów Jezusa ludzie wierzyli w istnienie duchów. W Ewangelii Mateusza, rozdziale czternastym, werset dwudziesty szósty, opisano sytuację, w której uczniowie, widząc Jezusa idącego po wodzie, krzyknęli przerażeni: i to zjawa. Ten fragment odzwierciedla powszechną wiarę w duchy, które mogą pojawiać się w świecie fizycznym. Jednak kiedy uczniowie krzyknęli, Jezus natychmiast ich uspokoił, mówiąc: ufajcie, to ja jestem, nie bójcie się. To pokazuje, że to, co wierzyli, że jest nadprzyrodzoną manifestacją, było jedynie boską manifestacją, którą Jezus natychmiast sprostował. Przez ten fragment Biblia wzmacnia ideę, że nie powinniśmy dać się ponieść naszym pierwszym wrażeniom. Ten fragment jest ważny, ponieważ pokazuje, że nawet w czasach starożytnych ludzie mieli tendencję do interpretowania dziwnych zjawisk jako manifestacji duchów. Jednak Biblia po raz kolejny kieruje nas ku głębszemu duchowemu wyjaśnieniu i ostrzega, że nie wszystko, co wydaje się nadprzyrodzone, jest takie naprawdę. Więc jeśli nawet uczniowie Jezusa bali się tego, co wierzyli, że jest duchem, czego emigrek możemy się dzisiaj nauczyć z naszych własnych nadprzyrodzonych doświadczeń? Czy wszystko, co widzimy, naprawdę jest tym, czym się wydaje? W wielu kulturach istnieje przekonanie, że niektóre dusze nie mogą znaleźć spokoju po śmierci. Te dusze, powszechnie znane jako duchy, podobno wędrują po ziemi, próbując rozwiązać nierozstrzygnięte sprawy lub znaleźć pokój, którego nie zaznały za życia. Ta idea była powtarzana w folklorze, legendach, a nawet w horrorach, które oglądamy dzisiaj. Jednak kiedy przyjrzymy się, co mówi Biblia, znajdujemy zupełnie inną narrację. W Ewangelii Łukasza, rozdziale szesnastym, wersety od dziewiętnastego do trzydziestego pierwszego, Jezus opowiada przypowieść o bogaczu i Łazarzu, w której jasno stwierdza, że po śmierci dusze są natychmiast rozdzielone między tych, którzy są z Bogiem, a tych, którzy cierpią w męce. Nie wspomina się, że dusze pozostają na ziemi. Ta biblijna perspektywa bezpośrednio przeczy idei, że dusze mogą wędrować wśród żywych. Pismo Święte uczy nas, że każda osoba ma ostateczne przeznaczenie w chwili śmierci i nie ma żadnych wskazówek, że dusze mogą powrócić, aby rozwiązać niedokończone sprawy.
Pomimo tego, popularna kultura nadal promuje ideę duchów i wędrujących dusz. Te przekonania mogą wywoływać strach, zamieszanie, a nawet prowadzić do duchowo niebezpiecznych praktyk, takich jak próby komunikacji ze zmarłymi, co Biblia wyraźnie potępia. Więc jeśli dusze nie mogą pozostać na ziemi, skąd pochodzą te opowieści o błąkających się duszach, które nie mogą znaleźć spokoju? Wielu twierdzi, że miało spotkania z ukochanymi osobami, które odeszły. Te spotkania różnią się od wyraźnych wizji po bardzo emocjonalne sny. Niektórzy ludzie mocno wierzą, że te doświadczenia są znakami, że ich ukochani nadal są blisko, opiekując się nimi z zaświatów. Ale czy naprawdę to jest to, co się dzieje? Biblia daje nam jasne ostrzeżenie dotyczące tego rodzaju doświadczeń. W Księdze Powtórzonego Prawa, rozdziale osiemnastym, wersety od dziesiątego do dwunastego, Bóg surowo zakazuje próbowania kontaktu ze zmarłymi. Sugeruje to, że każda próba nawiązania takiego kontaktu lub jakiekolwiek doświadczenie, które wydaje się być połączeniem z zaświatami, jest duchowo niebezpieczne i może nie pochodzić od Boga. Według Pisma Świętego, te pojawienia mogą być dziełem złych duchów, które pragną oszukać żywych. W drugim liście do Koryntian, rozdziale jedenastym, werset czternasty, przypomniano nam, że sam szatan podaje się za anioła światłości, co oznacza, że nawet to, co wydaje się być niewinne, może być oszustwem mającym na celu wprowadzenie nas w błąd. Pociecha, której wiele osób szuka, czując obecność zmarłego ukochanego, może być oparta na duchowym nieporozumieniu. Zamiast szukać odpowiedzi w takich doświadczeniach, Biblia wzywa nas do zaufania Bogu i Jego planowi wobec naszych dusz po śmierci. Teraz pytam, czy kiedykolwiek miałeś takie doświadczenie? Zostaw komentarz i podziel się swoją historią. Chcielibyśmy wiedzieć, jak te refleksje wpłynęły na Twoje postrzeganie takich doświadczeń. Jednym z najgłębszych pytań, które ludzkość zadawała przez wieki, jest, co naprawdę dzieje się po śmierci. Podczas gdy wiele kultur i religii oferuje różnorodne odpowiedzi, Biblia dostarcza nam jasną i bezpośrednią wizję. Według Pisma Świętego, po śmierci dusze spotykają jeden z dwóch losów, wieczną obecność z Bogiem lub miejsce męki, znane jako piekło. W liście do Filipian, rozdziale pierwszym, werset dwudziesty trzeci, apostoł Paweł wyraża swoje pragnienie odejścia i bycia z Chrystusem, co jest o wiele lepsze. Ten werset pokazuje nam, że dla tych, którzy wierzą w Jezusa, śmierć nie jest tragicznym końcem, ale przejściem do wiecznego życia w obecności Boga. Z drugiej strony, dusze, które odrzuciły Boga, staną przed sądem i wiecznym potępieniem, jak wyjaśnia Apokalipsa, rozdział dwudziesty, wersety od jedenastego do piętnastego.
Ten los jest natychmiastowy i ostateczny. W przeciwieństwie do wierzeń niektórych kultur, nie ma stanu przejściowego, w którym dusze wędrują po ziemi, oczekując na znalezienie spokoju. Od momentu śmierci los każdej duszy zostaje określony. Nie ma drugich szans ani powrotu do świata fizycznego. Ten koncept może być trudny do zaakceptowania dla niektórych, ponieważ wiele osób pragnie myśleć, że ich zmarli bliscy nadal ich w jakiś sposób towarzyszą. Jednak Biblia oferuje nadzieję i pociechę, zapewniając, że ci, którzy przyjęli Chrystusa, są już w obecności Boga, w miejscu wiecznego pokoju. Jednym z kluczowych fragmentów Biblii dotyczących tego, co dzieje się po śmierci, jest list do Hebrajczyków, rozdział dziewiąty, werset dwudziesty siódmy. Postanowione jest ludziom raz umrzeć, a potem sąd. Ten werset jest kluczowy dla zrozumienia biblijnego spojrzenia na los dusz i obalenia przekonania, że zmarli mogą wędrować po ziemi. Pismo Święte jasno stwierdza, że po śmierci sąd jest natychmiastowy. Nie ma okresu oczekiwania ani wędrowania między żywymi. Zamiast tego, dusze stają przed swoim ostatecznym przeznaczeniem, czy to w obecności Boga, czy w miejscu męki. Ten sąd jest ostateczny i nie ma możliwości zmiany go po śmierci człowieka. Wielu może się zastanawiać, co więc dzieje się z doświadczeniami, które niektórzy relacjonują, dotyczącymi widzenia lub odczuwania obecności zmarłego bliskiego. Biblia ostrzega nas przed takimi spotkaniami. Zamiast być interakcjami ze zmarłymi, mogą to być oszustwa zaprojektowane, aby zmylić żywych i o ich od prawdy Bożej. Koncepcja natychmiastowego sądu przypomina nam również o znaczeniu życia w posłuszeństwie Bogu. Nie ma czasu na żal po śmierci, co podkreśla pilność szukania relacji z Chrystusem za życia. Ten werset nie tylko obala wiarę w wędrujące dusze, ale również skłania nas do refleksji nad naszym własnym życiem i tym, jak przygotowujemy się na ten nieunikniony moment. Innym ważnym fragmentem, który odnosi się do stanu zmarłych, jest Księga Koheleta, rozdział dziewiąty, werset piąty. Żywi wiedzą, że umrą, ale zmarli nie wiedzą nic. Ten werset jest znaczący, ponieważ w prostych słowach zaprzecza możliwości jakiejkolwiek interakcji między żywymi a zmarłymi. Według tego tekstu, gdy człowiek umiera, nie ma już wiedzy o tym, co dzieje się na ziemi. Ten koncept bezpośrednio podważa popularne przekonania o duchach i zjawach, które rzekomo krążą wśród nas. Jeśli zmarli nic nie wiedzą, jak mogliby się pojawiać lub wchodzić w interakcję z żywymi? Pismo Święte ukazuje nam, że dusze nie są świadome tego, co dzieje się w tym świecie, gdy już odeszły. Dla wielu jest to trudna prawda do przyjęcia. Myśl, że nasi zmarli bliscy nie mają już świadomości naszej obecności, może wydawać się smutna lub przygnębiająca.
Jednak Biblia oferuje perspektywę pokoju. Dusze sprawiedliwych są w obecności Boga, w miejscu, gdzie nie ma bólu, cierpienia ani smutku. Ponadto ten werset wzmacnia naukę, że nie powinniśmy szukać duchowych odpowiedzi u zmarłych. Biblia wzywa nas do zaufania Bogu i Jego Słowu, zamiast ulegać przesądom czy fałszywym nadziejom. Jeśli zmarli nie mają świadomości tego, co dzieje się na ziemi, jak możemy wyjaśnić nadprzyrodzone doświadczenia, które wiele osób twierdzi, że miało? Na kartach Biblii wielokrotnie znajdujemy ostrzeżenia przed próbami kontaktu ze zmarłymi. W Księdze Powtórzonego Prawa, rozdziale osiemnastym, wersety dziesiąty do dwunastego, surowo zabrania się szukania wróżbitów, czarowników lub konsultacji ze zmarłymi. Bóg wyraźnie stwierdza, że te praktyki są obrzydliwością i że powinniśmy całkowicie ich unikać. W czasach starożytnych wiele kultur praktykowało nekromancję, wierząc, że mogą uzyskać mądrość lub wskazówki od duchów zmarłych. Jednak Pismo Święte zdecydowanie potępia takie działania. Próba rozmowy ze zmarłymi nie tylko jest bezużyteczna, ale także otwiera drzwi do duchowych oszustw, które mogą zagrozić naszym duszom. Zgodnie z Biblią, duchy, które odpowiadają na takie próby komunikacji, nie są zmarłymi bliskimi, lecz demonicznymi istotami, które chcą oszukać i manipulować żywymi. Te złe duchy mogą przebrać się za anioły światłości lub nawet za zmarłych krewnych, aby siać zamęt. Dlatego Bóg zabrania takich praktyk. Są one nie tylko oszustwem, ale także odciągają nas od prawdy Jego słowa i Jego prowadzenia. Konsultacje ze zmarłymi nie są tylko nieszkodliwym działaniem, są bezpośrednim naruszeniem przykazań Bożych. Kino, telewizja i literatura są pełne opowieści o duchach. Od niepokojących zjaw do mściwych duchów, te historie od dziesięcioleci przyciągają wyobraźnię publiczności. Filmy grozy i seriale o tematyce nadprzyrodzonej wzmacniają ideę, że zmarli mogą powrócić, by załatwić niedokończone sprawy. Jednak te przedstawienia duchów często zniekształcają duchową rzeczywistość. Według Biblii zmarli nie mogą powrócić na ziemię, a każde pojawienie się lub nadprzyrodzone zjawisko, którego możemy doświadczyć, nie pochodzi od życzliwego ducha, lecz od ciemnych sił, które chcą nas oszukać. Kultura popularna, mimo swojego uroku, może utrwalać błędne przekonania o życiu po śmierci. Dla wielu te historie to tylko rozrywka. Ale dla innych wzmacniają one głęboko zakorzenione przekonania o duchach i świecie zmarłych. Może to prowadzić do zamieszania w kwestii prawdziwej natury życia po śmierci, odciągając nas od biblijnej prawdy.
Zamiast polegać na przedstawieniach w mediach, powinniśmy szukać wskazówek w Piśmie Świętym. Tylko przez Boże Słowo możemy naprawdę zrozumieć, co dzieje się po śmierci i jak powinniśmy podchodzić do naszych przekonań na temat nadprzyrodzonego. Teraz, gdy zrozumieliśmy, co mówi Biblia i jak kultura popularna może zniekształcać rzeczywistość, chciałbym poznać Twoją opinię. Co sądzisz o przedstawieniach duchów w filmach i telewizji? Czy uważasz, że wpływają one na to, jak postrzegamy świat duchowy? Zostaw komentarz i podziel się swoją perspektywą. Na przestrzeni dziejów wiele osób twierdziło, że widziało widmowe postacie lub odczuwało dziwne obecności w swoich domach. Te zjawiska prowadziły do przekonania, że duchy zmarłych wędrują po ziemi. Ale jeśli Biblia naucza, że zmarli nie wracają, kim zatem są te istoty? Pismo Święte wielokrotnie ostrzega nas przed istnieniem złych duchów, które chcą oszukać i zmylić ludzi. W liście do Efezjan, rozdziale szóstym, werset dwunasty, czytamy, że nasza walka nie toczy się przeciwko krwi i ciału, lecz przeciwko zwierzchnościom, przeciwko władcom ciemności tego świata, przeciwko złym duchom w okręgach niebieskich. To oznacza, że istnieją duchowe siły, które działają na świecie i nie zawsze są tym, czym się wydają. Te złe duchy, znane również jako demony, mogą przybierać różne formy, aby manipulować naszymi percepcjami. Mogą pojawiać się jako zmarli krewni lub jako nieszkodliwe postacie, aby zyskać naszą ufność i odciągnąć naszą uwagę od prawdy. To, co wielu interpretuje jako dobroczynnego ducha, może być w rzeczywistości ciemną istotą, która pragnie wprowadzić zamęt. Biblia jest jasna. ZMARLI nie wracają. Jeśli ktoś doświadcza pojawienia się lub obecności nadprzyrodzonej, prawdopodobnie nie jest to zagubiona dusza, lecz oszustwo ze strony sił zła. To podkreśla znaczenie unikania niebezpiecznych praktyk duchowych, które próbują nawiązać kontakt z zaświatami. Jednym z najbardziej intrygujących relacji o próbie kontaktu ze zmarłymi w Biblii jest historia Saula i wiedźmy z Endor, opisana w pierwszej księdze Samuela, rozdziale dwudziestym ósmym. W tym fragmencie król Saul, zdesperowany, aby uzyskać boską odpowiedź, udaje się do medium, aby przywołać ducha proroka Samuela, który już nie żył. Ten akt, zabroniony przez Boże prawo, ujawnia szereg ostrzeżeń dotyczących konsultacji ze zmarłymi. Kiedy wiedźma przywołuje ducha, wydaje się, że pojawia się Samuel i wypowiada słowa sądu wobec Saula.
Jednak wielu teologów uważa, że istota, która się pojawiła, nie była prawdziwie prorokiem, lecz demonem w przebraniu. Teoria ta opiera się na fakcie, że Bóg surowo zabrania komunikacji ze zmarłymi i nigdy nie zachęcałby do takiej praktyki. To wydarzenie podkreśla niebezpieczeństwo zwracania się do medium czy wróżbitów w poszukiwaniu odpowiedzi. Chociaż może się wydawać, że ktoś łączy się z zaświatami, w rzeczywistości jest to duchowe oszustwo. Siły zła mogą przybrać dowolną formę, aby sprowadzić nas na niewłaściwą drogę, oddalając nas od Bożej prawdy. Historia Saula przypomina, że nawet ci, którzy mają relację z Bogiem, mogą być kuszeni do szukania odpowiedzi w niewłaściwych miejscach. To biblijne opowiadanie jest ostrzeżeniem przed potęgą oszustwa i konsekwencjami nieposłuszeństwa wobec Bożych przykazań. W Biblii wspomina się nie tylko o śmierci fizycznej, ale także o drugiej śmierci, która ma charakter duchowy i wieczny. W Apokalipsie, rozdziale dwudziestym, wersety czternasty i piętnasty, mówi się o ostatecznym losie dusz, które nie zaznały pokoju z Bogiem, a śmierć i piekło wrzucono do jeziora ognia. To jest śmierć druga. To ostateczny sąd dla tych, którzy odrzucili zbawienie oferowane przez Chrystusa. Druga śmierć to ostateczne oddzielenie od Boga, stan wiecznego cierpienia dla tych, którzy nie przyjęli Bożego przebaczenia. W przeciwieństwie do śmierci fizycznej, której wszyscy doświadczymy, druga śmierć jest konsekwencją życia w nieposłuszeństwie wobec Boga i odrzucenia Jego łaski. Ten pojęcie dodatkowo wzmacnia ideę, że nie ma możliwości, aby zmarli wędrowali po ziemi. Kiedy wyrok ostateczny zostanie wydany, los każdej duszy jest wieczny i nie ma powrotu. To zamyka drzwi do wiary, że dusze mogą pozostać uwięzione lub zagubione wśród żywych. Apokalipsa daje nam jasny obraz końca czasów i ostatecznego losu wszystkich dusz. Ten fragment biblijny jest wezwaniem do refleksji i podejmowania decyzji za życia, ponieważ po śmierci nie będzie drugiej szansy. W związku z tym, czym jest druga śmierć i jak możemy się przygotować, aby jej uniknąć? Odpowiedź znajduje się w przyjęciu zbawienia i życiu zgodnie z zasadami Bożymi. Dla tych, którzy pokładają wiarę w Chrystusie, śmierć nie jest czymś, czego należy się bać, lecz krokiem ku życiu wiecznemu. W Ewangelii Jana, rozdziale trzecim, werset szesnasty, przypomina nam się: Tak bowiem Bóg umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne.
Ta obietnica stanowi rdzeń chrześcijańskiej nadziei. Życie wieczne oznacza przebywanie w obecności Boga, z dala od wszelkiego cierpienia, bólu i śmierci. Obietnica ta stoi w bezpośredniej sprzeczności z ideą, że dusze mogłyby utknąć na ziemi. Zgodnie z Biblią, ci, którzy wierzą w Chrystusa, zostaną natychmiast przyjęci do nieba po swojej śmierci, gdzie znajdą pokój i wieczny odpoczynek. Ta wizja życia po śmierci skłania nas również do refleksji nad tym, jak żyjemy w teraźniejszości. Przyjęcie Chrystusa jako Zbawiciela nie tylko gwarantuje nam życie wieczne, ale także przekształca nasze życie tutaj, na ziemi. Daje nam cel, kierunek i pociechę w trudnych chwilach. Dzięki wierze w Chrystusa nie ma potrzeby bać się śmierci ani tego, co nastąpi później. Biblia jasno stwierdza, dla wierzących śmierć to jedynie przejście do lepszego życia w obecności naszego Stwórcy. Po tym wszystkim, co omówiliśmy, staje się jasne, że wiara w to, że zmarli wędrują pośród nas, jest mitem, a Biblia zdecydowanie to obala. Pismo Święte pokazuje nam, że kiedy ktoś umiera, jego los zostaje przypieczętowany. Ci, którzy złożyli swoją wiarę w Boga, znajdują odpoczynek w Jego obecności, podczas gdy bezbożni stają przed sprawiedliwym sądem. Nadprzyrodzone doświadczenia, które wiele osób relacjonuje, takie jak pojawienia się lub odczucia obecności, nie są spotkaniami z duchami zmarłych, ale duchowymi oszustwami. Biblia ostrzega, że szatan i jego demony mogą przebierać się za anioły światłości, a nawet za zmarłych bliskich, aby nas zwieść i odciągnąć od prawdy. Ta wiedza powinna nas skłonić do całkowitego zaufania Bogu i Jego Słowu, unikając niebezpiecznych praktyk, takich jak kontaktowanie się ze zmarłymi czy spirytualizm. Biblia nie tylko potępia te praktyki, ale także wzywa nas do życia w świetle, prowadzonego przez Bożą prawdę, a nie przez przesądy czy oszustwa. Jak więc odpowiemy osobom, które mocno wierzą w duchy lub możliwość kontaktu ze zmarłymi? Odpowiedzią jest dzielenie się prawdą Bożego Słowa z miłością i zrozumieniem. Teraz, gdy zgłębiliśmy ten temat, jaka jest Twoja opinia? Czy miałeś kiedyś doświadczenie, które sprawiło, że zacząłeś zastanawiać się nad swoimi wierzeniami? Zostaw komentarz i opowiedz swoją historię. Chcielibyśmy poznać Twoją perspektywę.